Siemanko ludziska, z tej strony Rayman, a to jest Minecraft Hardcore. Ten odcinek będzie wyjątkowo dzisiaj podzielony na dwie części. Pierwsza część to będzie część przyspieszona, w której to będę wykonywał prace wykończeniowe w domku. Tam poprawiamy kontury, ściany i tak dalej, i tak dalej. A druga część, w drugiej części wybierzemy się na poszukiwania czegoś, nie będę jeszcze zdradzał czego, ale podpowiem, że to będzie związane z nową wersją Minecrafta 1.6, bo doszło coś bardzo fajnego, czego warto poszukać. I cóż, wyczekajcie te 4 minutki, kiedy nie będę nic mówił, po prostu dam muzykę głośniej, która teraz w tle leci, więc wyczekajcie te 4 minutki, niecałe już, do normalnej części, albo przyspieszcie, jak to tam woli. I widzimy się za chwilę, więc do zobaczenia.
Drowning deep in my sea of loathing, broken your servant I kneel.
Will you give in to me?
It seems what's left of my human side is slowly changing in me.
Oh! Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let it open to me. Get up, come on, get down with the sickness. You mother, get up, come on, get down with the sickness. You get up, come on, get down with the sickness. And this is the gift that has been given to me. Oh.
And when I dream, and when I dream, and when I dream, and when I dream.
Siemanko ludziska, z tej strony Rayman, a to jest Minecraft Hardcore. Witałem się już w sumie z wami, więc... No ale można jeszcze raz powtórzyć, stało się coś, chyba nic. A więc tak, tą niespodzianką będzie koń. Tylko że jest jeden problem odnośnie taki, że potrzebujemy siodła. A niestety coś takiego jak siodło końskie, co zostało wprowadzone i usunięte od razu. Nie możemy tego stworzyć, więc byśmy potrzebowali zwykłego siodła, którego niestety nie mamy. Co sprowadza na nas dość spore problemy. Ale to nie zmienia faktu, że możemy iść poszukać konia i chyba możemy go zaciągnąć czymś takim jak zboże, którego też nie mam. Czyli cóż. Możemy się wybrać do kopalni, jest jeszcze taka opcja. I chyba ta opcja będzie najlepsza, bo skoro pójdę do kopalni, to poszukam od razu jakiegoś dungeona, w którym będziemy mogli właśnie siodło znaleźć. <clears throat> I z tego siodła później, mając siodło, będziemy mogli poszukać konia. Tymczasem zrobię 3 kilofy żelazne. Myślę, że powinno tyle wystarczyć nam. Okej. A co niesie jeszcze ze sobą ta aktualizacja? W sumie tego nawet ja wam nie jestem w stanie powiedzieć. Nie wgłębiałem się. Nie wczytywałem się specjalnie.
Ale wiem jedno, że są konie i te konie są naprawdę zarąbiste. A więc cóż, nie mam pochodni wziętych, a pochodnie to podstawa. I nie mam Optifine'a już niestety, bo musiałem zupdate'ować Minecrafta. Weźmy węgiel. Samych pochodni mam jeszcze trochę też. No, musiałem zupdate'ować Minecrafta i w ogóle cały ten taki... Cały ten taki fajny... Kurde. Ekran. Jakby to nazwać? Nie jestem w stanie tego nazwać nawet. Kiedy się wchodziło, to było takie coś, że się wpisywało login, hasło i tak dalej. Jeżeli ktoś ma pirata, to pewnie nie wie, o co mi chodzi, ale ci, którzy mają oryginał, to wiedzą. I teraz to się zmieniło strasznie, bo najpierw wchodzimy w jakieś coś, później wybieramy jakieś ustawienia, jeszcze jakieś tam profile, logujemy się i w ogóle. I to chyba mamy zabezpieczenie przed piraceniem, więc nie wiem, jeżeli ktoś ma pirata, to chyba teraz nie będzie mógł mieć wersji 1.6. No ale cóż, to już nie mój problem, ja zdążyłem zakupić w atrakcyjnej cenie. Dobra, gdzie teraz idziemy? Musimy wyrenderować kawałek nowego świata, to jest pewnik mój. Że w tamtą stronę jeszcze nie szedłem, to w tym momencie muszę się tam udać. I poszukać jakiejś jaskini, w której bym mógł się dungeon wyrenderować. W sumie dobrym miejscem na renderowanie... No, to już wyrenderował raczej nowy świat. Bo strasznie, strasznie teraz FPS spadają. No tak, to jest kawałek nowego świata. Widać po ściętych drzewach. Przede wszystkim. Czyli co? Musimy poszukać dungeona. Tak, dungeon to podstawa, jeżeli chodzi o znalezienie siodła. Ej, to wyglądało jakby... Dobra, nie powiem, jak to wyglądało, ale wyglądało co najmniej dziwnie. Tu mamy góry. Tam mamy sieć tuneli. Tak, wykorzystuję to, że się świat nie renderuje za dobrze. Czyli dungeon też by mógł być. Tam się światła palą. Cholera, dobra, wchodzimy tutaj. W tym oto miejscu zaczniemy kopać. Tylko że kopiemy na dwa. Żebym zapamiętał jeszcze, skąd przyszedłem. Bo znając moje szczęście, się zgubię zaraz. Ale zdążyłem też zauważyć to, że tutaj jest takie coś. Mogłem w sumie to wcześniej pokazać, jak to zauważyłem, no ale mniejsza. Węgla w sumie mamy dużo, ale stara szkoła uczy, że węgla nigdy za dużo. Coś mi się wydaje, że ten kilofy teraz kopią wolniej. Żelaznym zawsze się ryp, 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 ryp nie ma.
Słońce zachodzi? Chyba tak. Ale mnie to nie obchodzi, bo ja do kopalni iść tylko chcę. No kopmy na dwa kopmy. Cholera, cały czas odruchowo klikam Ctrl, nie wiem czemu. Brakuje mi tego, Optifine'a. Może nie znaliśmy się długo, ale ja go kochałem. A teraz odszedł. W sumie teraz będzie ciekawy, bo zanim wszystkie mody zaktualizują, to trochę zajdzie, bo jednak trochę dużo rzeczy doszło. Doszła też, o ile się nie mylę, kolorowa glina, co ładnie wygląda. Tylko nie wiem jeszcze, jak to robić, ale wszystko w swoim czasie się podowiaduję. Póki co to, nie wiem. O, szmaragd. O ile się nie mylę, to ta wersja ma jeden dzień dopiero. Znaczy ja dopiero wczoraj zauważyłem, że wyszła. Wczoraj wieczorem. Bo tak to jakoś w Minecraft nie miałem okazji jeszcze. Znaczy nie miałem czasu, żeby sobie pograć tak po prostu. Ja byłem zajęty graniem w inne rzeczy. A tutaj jesteśmy już w kopalni. Opuszczonej na dodatek. No i tutaj mamy tych małych, wrednych sukinkotów. A właściwie sukin pająków. Nie wiem, no przekopmy się tam. Boże, już jeden jest. Nie, rozwalę chyba to. Nie wiem, nigdy. Fuck, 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 fuck. Gin, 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 gin. Nie ma sensu chyba, żeby zostawiać, bo z tymi tak... Z pająkami się rzadko chyba coś robi. Fuck, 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 fuck. Mleko mogłem wziąć. God damn it. No szybko, jest. Ej, to była skrzynka przed chwilą, czy mi się wydawało. Ej, nie mogę zginąć. Nie mogę zginąć w ten sposób. Nie teraz. Dobra. Poczekajmy chwilę, aż mi się zregeneruje życie. A zamiast chleba weźmy to. I tutaj. O, jest. Redstone. Redstone się przyda teraz. Tak. Dużo mechanizmów będę chciał w swoim domku zastosować. Więc kabel jak najbardziej się przyda. Tutaj mieliśmy jeszcze żelazo. To wkurza. Ta pajęczyna. I jeszcze tutaj. A tak swoją drogą, to co mieliście okazję usłyszeć, to był dubstep, to był metal step, o. W ogóle fajny pomysł, żeby takie dwie zarąbiste muzyki połączyć, takie dwa zarąbiste gatunki muzyki połączyć w jeden jeszcze zarąbistszy. Więc naprawdę fajnie, że komuś się to udało zrobić.
Link będziecie mieli w opisie do tego filmu, o ile nie zapomnę. Ale jesteśmy już dość całkiem nisko, więc wypadałoby poszukać nawet diaksów. No, tylko że w sumie diaksów możemy poszukać równocześnie z eksplorowaniem tej oto jaskini, w której jeszcze nikt nie był. Dobra, mój miecz. Nie, tu nic nie ma. O, jest redstone. Jeszcze trochę redstone'a. W sumie teraz mogę robić bloki redstone'a, więc jak mi już zawali ekwipunek, to mogę sobie zrobić. O i właśnie, można bloki węgla jeszcze zrobić. I charcoal ma też inną teksturę. Czyli ten węgiel drzewny. Który mało kto robi, ale jeżeli się nie ma węgla, no to zawsze wiadomo. Się bardziej opłaca zrobić drewniany niż drewnem palić. O, diaksy. Uhuhuhu, mam diaksy. Fuck, wodę rozlałem bardziej. Dobra, w ten sposób. Tutaj myk. I trzy tylko. No ale zawsze coś. Zwłaszcza, że tam mamy dwa. To starczy nam na zbroję dla konia diaksową. To będzie rzeź. Będę wparzył na moim kucyku i walił zombiaki. Ho, ho, ho. Tylko minus taki będzie, że nie będę mógł tego zabrać później do the endu. Więc w sumie nie wiem. A diaksów zawsze można później poszukać, a takiego konia lepiej raz porządnie zrobić niż 10 razy byle jak. Zwłaszcza, że konie chyba będą tu rzadszy respawn mieć niż co innego. Dobra, gdzie jest źródło? Tam jakoś u góry. Dobra. Udało się zamknąć jedno. No, na bok. Fuck, wiedziałem. I dobra, pochodnia. Tam jest węgiel. Tu u góry będzie trzeba się cofnąć jeszcze. Jeszcze trochę redstone'a. Trochę węgla też się wykopię, żeby poekspić chociażby. To jest główny cel chyba, dlaczego to kopię. Tam na dole byliśmy, nic ciekawego nie ma, tutaj też nie ma, czyli możemy iść tylko do góry już. I niestety nie mamy siodła, bo nie było skrzynki nigdzie. A szkoda. Szkoda też trochę, że nie można właśnie siodła skraftować.
Bo gdyby można było, to by było fajnie. O, akurat tutaj się kończy. Jak miło. Ale zaraz, użycia. A nie, użycia jeszcze są. Zostały włączone. Albo teraz już w ogóle są całkiem włączone. Tego to już mi nikt nie powie. Czy to teraz włączyli, czy jeszcze ja mam od tamtego czasu? O, cześć zombie. Masz pochodnią po ryju. Tutaj też nic nie ma, czyli co? Tutaj możemy to zamknąć. O! I nic nie ma. Czyli schodzimy na dół. A na dole co nas czeka? Nic, bo wszystko zniszczyliśmy. Ale ten tunel już został zwiedzony, super. Był tak odległy, że ja nie mogę. Torów nie zbieram, nie opłaca mi się. O, pozbieram trochę węgla jeszcze. Zrobię sobie potem te bloki drewniane. I jeszcze troszeczkę. No. Dobra, jeszcze tutaj, żeby wyjść. No, kilof mi poszedł. I jeszcze redstone. Dobra, już wszystko. Nie zbieram więcej. Nie zbieram więcej redstone'a ani kobla. Znaczy, ani węgla. Teraz pytanie, gdzie możemy iść? Możemy iść... O, tam nie byliśmy. A ja już mówiłem, że wszystko zwiedziłem. Pójdźmy w lewo. Uuu, rozległe. No dobra, pójdźmy najpierw... Fuck. Pójdźmy najpierw tutaj. Tutaj. I te żelazmo. Żelazmo. O tak, kopmy żelazmo. Tak, wykopmy te żelazmo. Jeszcze raz to powiem. Wykopmy te żelazmo. <laughs> I jeszcze więcej żelazma. I może pójdźmy... Właśnie, czekajcie, bo to jest lewo, a tam to było prawo. Ja już nawet na kierunkach się nie znam. Redstone. Więcej redstone'a i żelazmo. I kilof na ile jeszcze użyć? A, 200 ileś tam. 288 chyba? Tak, 228. Nie ma nic ciekawego. Ale jest szmaragd. Dla szmaragdu zawsze warto zejść. I tutaj pójdźmy.
I okej, tak. Zjedzmy pork chopa. Cooked pork chopa. I wykopmy jeszcze redstone'a więcej. Na redstone'a nic za dużo. Chociaż nie, redstone'a akurat zawsze za dużo. Nigdy za dużo węgla. I żelaza. I diamentów oczywiście. No i szmaragdów. A złota też. Chociaż złoto to gówno, jak mam być szczery. Tutaj już byłem. Czyli teraz idziemy tylko tutaj. Albo najpierw pójdźmy prosto. Bo tam mamy właśnie, tam mamy wózek ze skrzynką. Zapomniałem, że teraz takie skrzynki jako takie nie ma. Są tylko te takie na wózkach w kopalniach. To też dodaje jakiegoś tam klimatu. I redstone. I redstone. I jeszcze więcej żelazna. I tory. I idziemy po skrzynkę. A w skrzynce złoto i kilof. I szmaragd tutaj. Dobra. A tu na dole nic. Pójdźmy kawałek dalej. Pochodnia. Jesteśmy bezpieczni. No teraz żelazmo i redstone. I bedrock. Właściwie skała macierzysta, jeżeli by przetłumaczyć na polski. A że tak to przynajmniej tłumaczy Minecraft Wiki, o ile się nie mylę. Skała macierzysta to chyba było, no. Albo zła skała, jak kto woli. O. Redstone, redstone, redstone. Teraz sobie zrobię bloki redstone'a. A właśnie, czy z tych bloków będę mógł później jeszcze przerobić na normalne, czy już nie? To jest pytanie. No dobra, póki co mi się skończy pochodnie, to zróbmy. Zróbmy może mały crafting table. I weźmy to, postawmy tutaj. I w tym craftingu się zrobi. Tak, tak. Właściwie czekajcie, bo teraz można robić tak. Taki myk. Taki myk. I taki myk. I jeszcze. Taki myk. I dwa zostaną, no dobra. To w sumie i tak mi zajmuje dwa ten. No jest blok. Blok węgla. Block of coal and block of redstone. Tak. Jeszcze bloki dirtu jak zrobię, to będzie super. <laughs> I dobra. Weźmy te pochodnie. Zrobimy to w nieco szybszy sposób, niż gdybym miał łopatą machać tyle.
Grzybek, grzybek. Grzybek i oko pająka. To mi się nie przyda, dopóki nie mam stafu alchemicznego. A staw alchemiczny będę miał dopiero, jak pójdę sobie do Netheru. Co naprawdę w moim przypadku to jeszcze jest, no, odległa przyszłość. Mamy węgiel. To jest jedna z najniżej posadzonych kopalni. Tak, nie zdążyłem. Ten tor weźmy. Weźmy tutaj, to tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Nie ma nic. Redstone'a już nie biorę. Znaczy czekajcie, bo mogę w sumie do pełnego staga. Tak samo tutaj. Raz, dwa, trzy. Żeby zrobić jeszcze jeden później bloczek z tego. Dobra, tutaj już nic nie znajdę. Nie, nic nie znajdę już. Tutaj rozstawmy to i idziemy dalej. Tego craftinga zostawimy. Tu pójdźmy do góry i w lewo. Możemy iść? Możemy iść. Tylko wymaga to od nas zdolności chodzenia po lawie. Okej. Zostawmy ją. A co my tutaj mamy? Nic nie mamy. Ła, creepy. Dobra, tutaj też nic nie ma. Żeby gdybym się przekopał pewno kilka bloków tutaj. O, mam z tego żelazo jeszcze. Żelazmo jeszcze. Pewno gdybym kopał tak dalej i dalej, to bym znalazł jeszcze jedną. Jeszcze jeden system tego. Albo nie. Nie zawsze się trafia. Tu pochodnię jedną się stawi, że byłem. Tu już wziąłem, co miałem wziąć. <clears throat> Tu też już byłem. Tam byłem, tam byłem. Nie, czekajcie, tutaj nie byłem. Tutaj trzeba było gdzie indziej jeszcze pójść. Tam nie byłem, czyli najpierw pójdźmy. Tu byłem, czyli tutaj. Jak będę wracał, to zabiorę resztę. Uuu, fajnie. Tu nic nie ma, czyli pójdźmy najpierw w dół. Byłem już, nie ma nic. I co mamy tutaj? Kolejną opuszczoną kopalnię. Tylko patrzę, że już odcinek ma sporo czasu, więc dalszą część zwiedzania jaskiń zobaczycie w następnym odcinku, więc trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć!